Siemanko, bardzo często zadajecie nam pytania w salonie Husator, jak Was obsługujemy, gdzie możecie pojeździć sobie na pitbike'u, na Kajo Mini G P, na y, przystosowanym do tego torze, y, z instruktorem, z możliwością wypożyczenia pitbike'a właśnie Kajo Mini G P, właśnie w Grodkowie. Słuchajcie, dzisiaj testujemy plac, jeszcze nie jest otwarty. Szczegóły na pewno będą na Facebooku, Instagramie O K dwa Racing Team, więc dzisiaj Wam pokażemy, jak na tym placu się jeździ, a na koniec powiem, jak tu trafić. Zapraszam do oglądania. I zobaczcie, jest to oczywiście Iron O K dwa Racing Team, teren prywatny, tutaj trzeba jeździć tylko i wyłącznie po wcześniejszym umówieniu się. No i tak mamy tutaj placyk. Miło się zaskoczyliśmy z tego względu, że mamy tutaj już opony poustawiane. Tutaj można nitkę sobie robić jak chcemy. Ja tutaj zaraz sobie roz...